Siemaneczko, witam Was na działeczce. Dzisiaj zrobimy porządek w garażu. <clears throat> No i porządek zrobimy w domku. Dlaczego? Dlaczego? <laughs> Dlatego, że trzeba uciekać na zimę z tym. O, pomaga dzisiaj dziadek. A bałagan jest taki, że to trzeba wszystko już uprzątnąć na zimę z domku, bo chcę do domku wrzucić meble kuchenne, które są w garażu i będą niszczeć. W garażu też jest niezły Saigon, także po tym sezonie już zobaczcie tu, co tu się dzieje. <laughs> No, a jest podłoga do kuchni, tu są meble kuchenne w paczkach, a kondensat, zobaczcie, widzicie? To wszystko kapie na te rzeczy i chcę to przenieść do domku, a tutaj z palet ułożyć podłogę jaką taką prowizoryczną, wrzucić już przyczepkę na zimę i graty, narzędzia, to wszystko uporządkować już. Także bierzemy się za robotę. No dobra, teraz trzeba wywalić wszystko z garażu.
Dobra robota. Dobra robota. Teraz jeszcze OSB oczywiście.
O, koniec po robocie, opalony jestem, jak pies po westernie. O, zobaczcie, w końcu będzie miejsce na jakieś rzeczy. W końcu będzie miejsce na jakieś rzeczy. Tam jest lina dźwigowa, ona jest wmurowana prawie 2 metry w głąb, w takiej rurce, jako takie zabezpieczenie w razie czego, jakbym chciał coś sobie przypiąć. Zobaczcie, jak się podłoga prezentuje. O, jak za darmo, z odpadów, ze ścinek, to lepiej nie może być. Przerwa musi być. Teraz wam narobię smaka. Narobię wam smaka.
Śledzik. Teściu wziął. Dobra, sprzątamy to wszystko. Sprzątamy to wszystko. Pierdzielnik i spadamy do domu, bo jest niedziela. Także robota zrobiona. Na przyszły tydzień się to jeszcze ogarnie. Do końca w miarę. Także jestem zadowolony. Heh. Jeszcze się zawzięliśmy i zrobiliśmy sobie podjazd taki. A że można było czymś wjechać. Taczką chociaż czy coś. Już ostatkiem sił, ale można powiedzieć, że zrobione. Koszt parę bloczków, płyty to skrawki, sami widzieliście. Palety kupiłem, wiadomo, na skupie. Także jest. Tu spadek oczywiście zachowany. No i to wiem, że to będzie gniło. Te palety. No ale kogo to obchodzi? Parę lat poleży. <laughs>
Usztywniona.
Może być?
No, jak luks.
Starczy na parę lat. Potem będziemy się martwić o resztę. Podsumowując, powiem wam, cały weekend ciężkiej pracy, wyganiania pająków z garażu, wyganiania ślimaków z garażu. Przecież wszystkie te kartony, ale wiatr jest. A może wsiądziemy do samochodu? No bo już się zbiera na deszcz, zdążyliśmy. Cały weekend ciężkiej pracy, ale garaż jest odwalony. Wszystko jest związane, przyczepka i sprzęty liną dźwigową na dużą, masywną kłódkę na zimę. Zabezpieczone, także jestem zadowolony. Napracowaliśmy się, ale no kurde, jest banan na ryju.
Jestem bardzo zadowolony. Oczywiście nie róbcie tego sami, czy dla kogoś, bo to nie jest żaden poradnik, jak zrobić podłogę. To po prostu jest, jak ja zrobiłem podłogę. Ja wiem, że to jest... Posłuchajcie, ja jestem biedny człowiek, zawsze spłukany, mam rodzinę. Dlatego musiałem to zrobić jak najtańszym kosztem. A że miałem takie, a nie inne materiały, ścinki z OSB poszły wszystkie. Wszystkie poszły ścinki z OSB. To, co mi zostało z podłóg i ścian z domku. Także jestem bardzo zadowolony. Jestem bardzo zadowolony. Nie róbcie tego, bo to zgnije, siądzie. Fakt, palety dałem na papach i na folii, ale wiadomo, że to będzie... O, z jednej strony tam będzie trochę podwiewało, ale z drugiej strony wiem, że będzie tam to sobie gniło powolutku. Będę obserwował temat. Może kiedyś będę miał pieniądze, to zrobię wylewkę. A na razie jestem bardzo zadowolony z efektu. Bardzo. Bardzo, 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 bardzo. W tej cenie tylko siłą roboczą ogarnięte. Zobaczcie, jak domek ładnie jest pomalowany. Pomalowany. Olej lniany. Olej lniany robi robotę. Ogólnie plan jest taki, że kostka jest ze spadkiem. No i to się z czasem ułoży, tak? Żeby tam nie leciała woda. Między kostkę a rant. No jest spadzik, jest. No. To się z czasem ułoży.
A, przepraszam Was, moi drodzy, ale deszcz. O! Deszcz zaczął padać. Deszcz zaczął padać, więc przerwał mi robotę. A szkoda mi sprzętu, którym dla Was nagrywam, bo wiele lat temu dałem za niego dosłownie parę groszy. Więc szkoda, szkoda każdej złotówki naprawdę na deszcz. Jak miałbym mieć mokry, mokry telefon, co nie? Ale słuchajcie, między innymi obejrzeliście sobie timelapsy, gdzie widać wszystko, co robię, jak jest zrobiona podłoga w garażu. I w sumie to na tyle, jeśli chodzi o podłogę w garażu. Podłoga jest zrobiona. Koszt tyle co ścinki z OSB. Miałem robić wylewkę, nie zrobiłem. Może kiedyś zrobię. Jeżeli to się nie zapadnie i nie zgnije, to będzie i będzie. I teraz tak. Przydałoby się tutaj wsadzić jakąś WS-kę. Jakąś WS-kę na wiosnę może. A może ktoś ma jakiś pomysł. Zobaczcie, odciąłem ślimakom drogę do domu. <laughs> To nie mogą się odnaleźć. Gadziny. I wchodzą po ścianach. Jak drzwi zamknięte. Masakra. Co z nimi? Wszystkich wygoniliśmy, tych ślimaków, powiem wam. Wszystkie były tutaj w garażu, te ślimaki mieszkały sobie, a teraz garaż ma zamknięte drzwi. <laughs> Nie dałem im kluczy. Zobaczcie, tutaj dokończyłem mimo deszczu. Tam oczywiście jest folia. Także jest wszystko zabezpieczone.
<laughs> I ślimuny nie mogą wejść sobie do domu. Tutaj jeszcze dokończę kiedy indziej. Na razie nie mam, no nie mam warunków, spadam do domku. Także robactwo wygonione z garażu. Moi drodzy, będzie dobrze, będzie dobrze. Spadamy. Spadamy na chatkę. Spadamy na chatkę. Zapraszam wszystkich do subskrybowania kanału. Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, zamówcie sobie czapeczkę, kolekcjoner kilometrów, bądź koszulkę, bądź kamizelkę BHP. Zapraszam wszystkich. Pieniążki oczywiście, wszystkie, które dostanę od Was za te produkty, to większość muszę zapłacić przecież za ten produkt, zapłacić ZUS-owi, a resztę przejmuje moja żona. Także w sumie to nie kupujcie tych rzeczy. Nie opłaca mi się. <laughs>